Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry, pykamy sobie w Left 4 Dead 2, moi drodzy. W poprzednim odcinku było bez litości, dzisiaj jest... Nie pamiętam co, coś jest tutaj. Dalsze tutaj losy naszych bohaterów w Left 4 Dead. Ale wy tutaj idziecie czy co? Bo tak wy... O, idziecie, dobra. A tak się poszli. Tak się stoicie się i stoicie, no. A, tutaj was tak tyle.
Molotov's here!
Dobra.
Grabbing a Molotov.
Dobra, mamy to. Czy tam coś będzie? Nie, nie będzie nic, więc tam nie ma po co iść. Idziemy uliczkami tutaj. Dobra, tutaj coś. Tutaj. Czysto. Okej.
Grenade!
Dobra. Nie wiem, po co wy tak ciśniecie daleko, ale... No, przynajmniej Francis był mądry, a już jednak nie jest mądrzejszy. A już chciałem cię pochwalić, no Francis, ale tu taki wtopa, no. Dobra, bądźcie tam szybciej, to wszystko. No, jeszcze się wywróciłeś. No. Dobra. Puśćcie mnie. Najwidoczniej tam chyba nic ciekawego nie będzie, więc... Musimy iść tędy. Okej. Tu. Czysto. Dobra, dajcie mi to.
Works for me. Smoker. Fire in the hole!
Okej, no. Po co wy się tak spieszycie? Chodźcie tutaj.
Reloading!
Niech oni się tam nazbierają. I teraz możemy postrzelać.
Look out!
Dobra.
Charge weapons over here!
Aha. Dobra. Już?
Reloading! Spitter!
Dobra, mamy to. Mamy, kurde, sokoloko.
Reloading!
Poniekąd. Dobra, tu nic nie ma. Dobra. Tu coś mamy, ale... Dobra. Tutaj czysto, czysto będzie. Ale nie aż tak. Myślałem, że tam będzie bardziej coś z granatem, ale tutaj jak widzicie
Reloading!
raczej nie. Dobra. Dobra.
Reloading!
Mamy to.
Okej, nie wiem. Okej. Wiem, że tutaj bym oni tam iść, ale jeszcze tutaj chcę. Przezorny. O, widzicie, no. Mamy tutaj bum buma.
Fire in the hole!
I po co, po co? Chodźcie tutaj. Chodźcie tu. I niech oni tam się polecą. Zrobił się boom.
Reloading.
My się teraz możemy podlecieć. No. Nie wiem, po co wy tak tutaj wszyscy obsesyjnie lecicie. Dobra.
Get that zombie jumping on them!
Byle nie na mnie. Dobra, okej.
Oh man, you better look at this.
Okej. O. Widzicie? Mamy. A ty kto mi podjebał? Dobra. Tutaj, tutaj nic.
Reloading!
Okej, no dobra. Mam 9 amunicji, moi drodzy. I piździk, i już mamy. Dobra. Dobra, przeładuj. Dobra. Dobra, no mały zasięg ma ten
Reloading!
Shoot that car.
piściol. Dobra, przeładuj to.
Reloading!
Okej.
Look out! Grenade!
Dobra.
Reloading!
Okej, z drugiej strony mamy zabezpieczone mniej więcej. Nie przeładuj. I też przeładuj.
Reloading!
Możemy lecieć. Okej. Dobra.
Reloading!
Reloading! Reloading! A ktoś się musiał fajnie przekręcić tym.
Charger!
Charger! Charger! Pałka!
Weapons!
Charger! Charger! Halo! Pusto, chodźcie!
Reloading! Reloading!
No, tu nic nie ma, jakby co.
Boomer!
Boomer! Boomer!
We can cross the river on that bridge.
Dobra.
Okej, to tu mamy jakby co ten. Czy my tu coś... Nie ma nic?
Reloading!
No nie. A, dobra, więc... My tutaj co, możemy iść chyba... W sumie tylko tędy? Raczej. O. Mamy bum bum.
Grenade!
Dobra. Dobrze, moi drodzy.
Reloading! Reloading!
Ale bumło sobie, no. Tamten ktoś tutaj. A tu też jeszcze pochowani, no. Co, nie słyszeli tutaj dzwonka, dzyng, dzyng, dzyng. Takie rzeczy robić i ten. A my się tak staramy z tym. Bo to takie... Dobra. Tutaj coś jest. O. No bo na razie nie. Zobaczymy na potem, może coś to będzie. Tutaj raczej nie chcę nic. Ale w sumie to mogę wziąć.
Duck and cover!
Dobra.
Jockey!
Dobra, tam wszyscy polecieli. I sobie bumło, no. Czekajcie, aż muszę szluknąć się, nie? Bo to nie z dowierzaniem. Że to pykło. Tam nic nie będzie.
We can get back up over here.
Jest...
We can fire that big-ass gun to break the barricade.
Ja.
Hell yeah!
Okej.
Reloading!
Dobra.
Watch out!
Ty, moja broń. Dawaj to.
Lewis!
Dobra.
Move!
Okej, doki. To jeszcze się poli, okej. Dobra. Dobra. Czy my musimy tutaj jakoś się...
Charger!
No. Willy, nie ten, tędy, chodź.
Reloading!
Okej.
Reloading.
Już, czy nie?
Watch out!
Ja pierdzielę, ile tego tu jest. Ile tego tu wylatuje. Dobra, chodźcie.
Boomer!
Szybko.
Across the bridge!
Bo to tak nie może być, musimy...
Good one.
Dobra. Good, good.
Reloading!
Ja.
Whoa, this'll blow something up.
To może się przydać, ja. A! E. A, wy tędy, dobra. Halo, tutaj, no. Stryk, stryk.
Okay. Okay, you're okay. <laughs> I was worried there.
Jo, mi nic nie ma. Ja się poradzę.
Let's get you up on your feet.
Dzięki.
Let me patch you up.
O, jeszcze lepiej o, ty możesz, ty możesz.
Thanks. Ah, thanks a lot.
Okidoki. Dobra, lecimy, moi drodzy, lecimy! Lecimy dur, to mamy o, mamy ten. Aha. Nie, ja mam zawsze jakiegoś pecha, że mi zawsze wyskoczy zza rogu, nie? A, no i ten też, wszystkie takie te grubasy.
Safe house up ahead.
Dobra, mamy safe house, chodźcie. Szybko, bo nie ma co.
Look out!
Nie wy, chodźcie tutaj. Chodźcie tutaj, ludzie, wy tam nie strzelajcie. Dobra, był bum bum. Dobra. No patrzcie, no. Jakiś pojeb, no. Loto by w taj wefta, no. Dobra. Okej. Dobra. Dobra, tam jeszcze coś mamy chyba.
Reloading!
Dobra, słyszę cię, Ros. <clears throat> Hopie. <clears throat> No nie. Okej. Dobra. Mamy to. Mamy, a jeszcze tu. Wypuśćcie mnie. Czy tutaj coś jest? No nie, no nie ma. Więc tak czy siak musimy iść tutaj. Dobra, nie wiem. Ja mam wrażenie, że one wszyscy we mnie celują.
Molotov's here!
A nie w tych zombiaków. Bo nieważne, czy ostoja, czy okucą, to one i tak we mnie strzelają. Dobra.
Grenade!
Dobra.
Careful! I hear a hunter!
Okej. Dobra, mamy to. Moi drodzy. Słuchajcie, ej, ile ich tu jest w ogóle, typie. Dobra, chodźcie tędy, jakieś drzwi są sam. Dobra, ślepy zaułek, a tu? Dobra, tutaj też jakoś. Dobra.
Reloading!
Szybko.
Patrzcie, ile ich tu jest, typie, oni lecą, lecą, bez końca.
Reloading!
Ja wiem, że ja ten, ale...
Oh, man, that sounds like a boomer.
I'm reloading.
Dobra, tędy, dobra, chodźcie tędy nazad.
Weapons!
Dobra. Czy nie wiem, czy my w ogóle dobrze idziemy. Ale dobra. Tutaj nic. Tutaj coś mamy. O. Tutaj to chcę. Dobra. Dobrze. No i co wyjesz? Będzie ryba na święta. Puszki, ale będzie, a?
Fire in the hole!
Dobra. Tutaj coś mamy? O, taki mamy, też się przyda. Ogólnie, no. Więc...
Charger!
Okej. Dobra. Czy tutaj coś mamy w ogóle? Raczej.
Grenade!
Dobra. Tutaj pusto. Okej.
Reloading.
Dobra, teraz możemy naparzać. A, ktoś tam też leci, dobra. Dobra, chodźcie tędy już, bo to nie ma co. A, no już nie boomer. Znaczy bardziej to, co z niego zostało. Więc przeładuj mi to. <clears throat> Dobra. Okidoki. Nie chcę tego.
Reloading!
Dobra, to dobrze, bo są strzałki, to... Ja, jakby nie te strzałki, to się sam gubię, no. Okej, sam nic nie mam. Więc... Możemy lecieć tutaj w sumie. Dobra.
Look out! Spitter!
Dobra. Patrzcie. Tędy boczkiem. No i tutaj nic, dobra, lecimy.
Weapons over here!
Dobra. Okej. Dobra, wszystko w ostatni moment, moi drodzy. Ale dobra. A, dobra, tego nie widziałem.
Get it! Get it off me! Get it off me!
No w końcu, no. Dobra.
Dobra. Okej. Dobra. Tutaj pusto, więc... Tam chyba też nic nie ma w sumie.
There's a smoker around here.
Nie, bo tutaj nic nie ma. Tutaj raczej też nic nie ma, więc nie. Tu są w ogóle krzoki tylko, więc... Dobrze szliśmy w tamtym kierunku.
Reloading. Grenade!
Dobra, tam niech się polą.
Jockey!
Okej. Jackie!
That's some crazy zombie.
Jackie! Ale z ciebie wariat. Aha, no i tak standardowo, moi drodzy. Czemu nie? Dobra.
Don't shoot me!
Dobra, to nie było tematu, ludzie. Okidoki. Dawaj to, tam nie. No po co te drzwi niszczyć? Po co ty tak skokosz, mój drogi? Okej. Dobra, przeładuj mi to. Ja wiem, a musiał się wyżigać, ja wiem. Straszne uczucie.
Grenades here. Duck and cover!
Dobra. Okej. Ale po co wy tam strzelacie, ludzie? O!
Fire in the hole!
Okej. Dobra, mamy bum buma. Szybko. Okej. Ale zamieszanie. Dobra. Tam też lecą. Dobra, chodźcie tamtędy. Okej, no dobra, typie. Szybko, ludzie, tędy. Nie wiem, czego wy chcecie.
Reloading.
Ja, tak godosz. Mamy jedną, dwa magazynki, ludzie, jakby co. Żeby nie było.
Through the truck yard.
Dobra, ja już tutaj jestem, jakby co. Dobra, wy wszyscy tutaj leżeć.
All right, all right.
Ty mi tutaj pokosz.
Come on, baby. Start for me.
Ja, mamy to, moi drodzy, mamy. Okidoki, czekaj. I teraz co, mamy na nich czekać. Generator został uruchomiony, broń się.
Dobra, Dobra. Okej, ci w ogóle. To zjeżdża czy nie? Dobra, czekaj. Dobra, Billy! Trzymaj się tam. Dobra. No, nie wiem, jak się tam wywyroż, moi drogi. Ja już nie mam amunicji w ogóle, żeby jakieś rzeczy robić. Czekaj, no. Wy tu mnie się brońcie. Ja umywam ręce. Moi drodzy. Dobra. No to na... Dajcie mi teraz to.
This rifle is mine.
Też się podlecza.
Watch my back.
Francis, podlecz się. Ty, ej, tam, u góry. Dobra. O, patrzcie, widzicie. Okej.
Reloading!
Dobra, tutaj nic nie ma. To mogę tam do góry jakoś wejść, czy nie? Tak to jest pytanie, bo ja tam coś... Okej. Chyba nie. Niby ja, niby nie, niby ja. Dobra. A to auto się tak długo nie zniżą. A dalej tam nie wlazłem. Ej. A chyba, że stamtąd z góry. A teraz pytanie, jak tam wejść? No stąd... Chyba nijak w ogóle, no. Kaj ty, Francis, lecisz, hopie. Dobre, mamy to. Kupię siła, ludzie. Jest to jakaś drabina, czy co? Nie ma. Nie mnie to tutaj... Francis. Okej.
I need some help. Come on now, get up!
Dobra. Wstań, powiedz, nie jesteś sam.
Hold on. I'm gonna heal you.
Dobra, czekaj, bo cię podlecza, bo to nie ma co. Dobra, przełączmy to.
Careful. Hey, no problem.
Ale długo to tak jeszcze będzie? Lecą! Lecą luje.
Reloading!
Trzeba nawet żygają, ty. Na dachu, na dachu ludzie. Wyłażą drzwiami, oknami. Okej. Dobra.
Dobra.
Look out!
O nie, o nie, generator.
Someone needs to start.
Dobra.
Start!
My tu szybko rachu ciachu się tutaj damy rada.
Damn generator! Start! Damn it! Start!
Jeszcze chwila musisz wytrzymać, mój drogi. Teraz to z górki pójdzie. Okej. Ale nie domyć wszędzie. W każdym miejscu. Dobra. Dobra.
Reloading!
Uwaga!
Charger!
Dobra. Dobra. Suńcie się. Okej, czy... Dobra, to zaraz będzie gotowe w sumie. Moi drodzy. Ja podleczę się nawzajem.
Let me heal you up.
Oczywiście tutaj siebie też podleczę, żebyś mi tam nie zginęła na samym końcu. Dobra, no.
It's all good.
Dobra. Coś ci nie pykło, ziomo. Dobra, mamy to. Tu. Przeładuj. Dobra, mamy to.
Out of the way, Francis. I'm driving.
Okej. No, jest, pykło, no, mamy to. Brum brumem się udało tutaj wylecieć. Żeby nie było. Dobra, no to co? Ocaleni uciekli. Hurra! O, dobra. Dobra. Crash Counter Crosser. Dobra, mamy to, ludzie, luje. Okidoki, mój drogi. Dobra, ja dziękuję za uwagę, moi drodzy. Prawdopodobnie widzimy się za tydzień o godzinie 18:00. <clears throat> Serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział. Do nadrobienia wszystkiego, żeby na bieżąco. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.